Sponsorem programu był właściciel marki Eveline Cosmetics, producent liftingujących kosmetyków z peptydami z serii Gold Peptides.
Na program zaprosił sponsor, właściciel marki Dolina Noteci, producent karmy dla psów i kotów Rafi.
Sponsorem programu był właściciel serwisu z ogłoszeniami nieruchomości Gratka.pl.
Dziś w uwadze nielegalne recepty, fałszywy dyplom lekarski.
Pan wystawia recepty co 3 minuty, co 7. Sprawdziliśmy to.
No dobrze, no i co?
A poza tym pan nie może tego robić.
Taki oksykodon szybciej dojeżdża niż pizza do domu.
A ma pan coś do powiedzenia rodzicom dzieci, które przedawkował?
To tak naprawdę dopiero początek dużej sprawy.
Dlaczego mimo zakazu Ministerstwa Zdrowia recepty na leki narkotyczne wciąż zalewają czarny rynek? Zapraszam o 19:40.
Pyszna zupa w 3 minuty, nawet szlachcic by się skusił, to zupy Amino. Na salonach i też w pracy zajadają się rodacy, co najbardziej cieszy brzuchy, syte kluchy. A teraz wraca pyszna ogórkowa. Spróbuj tej i innych smaków zup Amino.
Zapraszam. Stylowa łazienka.
Ale światłowód jest.
Tak.
I to jaki? Teraz Światłowód Plusa za darmo przez rok. Sprawdź, czy jesteś w zasięgu. Plus.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Szybkość prania, która zachwyca. Wow, skutecznie i szybko. Super szybko. Skutecznie i szybko. Super szybko. Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Usuwa niewidzialny brud i pot już w 15 minut. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
Gotowy na nowoczesną mobilność od wiodącego na świecie producenta samochodów elektrycznych? Poznaj szeroką gamę elektrycznych modeli BYD objętych 6-letnią gwarancją producenta. Teraz modele elektryczne BYD są dostępne w leasingu od 101% z dopłatą do 40 tysięcy złotych w programie Nasze Auto. Sprawdź szczegóły na byd.com.
Nowy Domestos Power 5. Uwalnia moc świeżości nie do zatrzymania. Działa aktywnie aż do 300 spłukań. Nowy Domestos Power 5. Nie do zatrzymania.
Z miski twojego kota wieje nudą? Zmień to natychmiast. Podaj mu karmę Winston. To ponad 100 smacznych sposobów na pożywny i zbilansowany posiłek. Winston, by z miski nie wiało nudą.